Witajcie z powrotem. W drugiej części tego podcastu podzielę się z Wami moimi doświadczeniami z konkursu Droga do Przyszłości. Ten konkurs to było coś więcej niż tylko rywalizacja. To była okazja do zacieśnienia relacji, zrozumienia wzajemnych potrzeb i pracowania razem dla osiągnięcia wspólnego celu. Chciałbym tutaj, będąc przed mikrofonem, pogratulować wszystkim finalistom za ich ciężką pracę i kreatywność. Ale pamiętajcie, nawet jeżeli nie dostaliście się do finału, to konkurs wciąż dla Was trwa. Każda praca zasługuje na pokazanie światu, więc zachęcam Was do dalszego działania i wykorzystania zdobytych umiejętności i narzędzi do tego, aby dokończyć swoją pracę. Konkursy takie jak Droga do Przyszłości są jak potężna dawka endorfin. Dają niesamowitą satysfakcję, ale przede wszystkim pozwalają na rozwój i uczenie się przez całe życie. Więc niezależnie od tego, czy jesteś nauczycielem, uczniem, czy jesteś tak naprawdę obywatelem, pracownikiem, zawsze szukaj okazji do nauki i rozwoju, bo to właśnie jest droga do przyszłości. Droga, która za każdym razem jest podzielona na etapy. O tych pierwszych już opowiadałem w poprzedniej części, o tych następnych opowiem dzisiaj. Więc przejdźmy do etapu czwartego, czyli lifelong learning, uczenie się od najlepszych. Jako ambasador marki Banach trzy D jestem niesamowicie dumny, iż na podstawie swoich umiejętności, wiedzy i doświadczenia zostałem zaproszony do tego, aby właśnie być twarzą i ambasadorem tej marki. Jest mi również niesamowicie miło, iż znalazłem się w gronie tak elitarnego towarzystwa wspaniałych polskich nauczycieli, jakim jest obecność pośród Artura Tutki czy Jacka Kawałka. Uczenie się przez całe życie jest czymś, z czym będziemy musieli się mierzyć na co dzień. Praca przyszłości nie będzie polegała na stagnacji. Stagnacja nie da nam zupełnie nic. W dzisiejszych czasach musimy nauczyć się być kreatywni i elastyczni. Zmiany, z którymi mamy do czynienia, a także tak naprawdę lub też chyba przede wszystkim szybkość tych zmian sprawiają, iż my jako nauczyciele musimy być na to szczególnie przygotowani i wyczuleni. Sama nazwa konkursu Droga do Przyszłości miała na celu nie tylko pokazanie szkołom ponadpodstawowym zastosowania druku trzy D czy fantastycznego sprzętu, jakim są drukarki trzy D. Konkurs miał na celu pokazanie, jak ważne jest budowanie swojego portfolio w kontekście rozszerzenia swojej sieci zawodowej. Bo oprócz naukowej wymiany, e, współpraca z ekspertami dawała również szansę na nawiązanie kontaktów zawodowych, które mogą zaowocować w przyszłości wspólnymi projektami naukowymi czy edukacyjnymi. Dla nauczycieli takie kontakty są niezwykle wartościowe, gdyż pozwalają na rozwijanie siebie jako profesjonalistów i tak naprawdę zdobywanie inspiracji.
Nauczyciele mieli również okazję do obserwowania pracy ekspertów, bo chyba tak już powinienem siebie przynajmniej w tym konkursie nazywać. Do pracy ekspertów z uczniami, co pozwalało tak naprawdę na czerpanie wzorców i zastosowanie tych samych metod nauczania w swojej praktyce. Wiele razy była to okazja do odkrycia nowych technik i podejść, które skutecznie mogą zwiększyć motywację uczniów do nauki. Współpraca ta nie tylko wpłynęła na rozwój zawodowy nauczycieli, ale też na wzrost ich prestiżu w oczach uczniów. Dzięki zaangażowaniu w konkurs, współpracę z profesjonalistami, nauczyciele mogli pokazać uczniom, że są w stałym kontakcie z nowoczesną wiedzą i metodami nauczania, co przekładało się bardzo często na wzrost zaufania do ich kompetencji. Konkurs Droga do Przyszłości to poszerzenie swoich horyzontów, zdobycie nowych umiejętności, co zdecydowanie pomaga w lepszym starcie na nowoczesnym rynku pracy oraz przygotowanie się do nadejścia zawodów przyszłości. Etap piąty. Relacje. Relacje to podstawa w nowoczesnym świecie. Dzisiaj mówimy, że świat jest otoczony technologią. Dzisiaj bardzo często jesteśmy źli na to, jak ta technologia wpływa do naszego życia, jak miesza się z rzeczami, które do tej pory były nietechnologiczne i zastanawiamy się, kiedy to się skończy. Muszę Was w jakiś sposób zmartwić. To się nigdy nie skończy. Ta technologia jeszcze będzie bardziej ingerowała we wszystkie dziedziny naszego życia, ale tak naprawdę nigdy nie możemy zapominać o relacjach. Ja wspominałem wcześniej o relacjach biznesowo-edukacyjnych. Teraz należy wspomnieć chyba o budowaniu relacji międzyludzkich, o których bez wątpienia w dzisiejszych czasach nie możemy zapomnieć. Świat tak niesamowicie pędzi, a my tak bardzo, ale to bardzo staramy się go dogonić, zapominając jednak o tym najważniejszym. O tym, że czasem wypada wcisnąć hamulec. O tym, iż pauza, którą właśnie w tej chwili zrobiłem, ale którą też możemy robić w swoim codziennym życiu, jest tak samo ważna jak to, że jutro też wstanie słońce, a o tym, że podczas tej pauzy, ale też w trakcie pracy należy rozmawiać, dyskutować, utrzymywać relacje, a ta właśnie konstrukcja kursu w mojej konkursu, przepraszam, w mojej opinii tak bardzo i tak doskonale to podkreślała. Ta rozgrywka udowodniła wyraźnie, iż w każdej grupie osób potrzebne są różne specjalności. Pamiętajmy, że dzisiaj na przykładzie informatyka, informatyk, który jest sieciowcem, niekoniecznie może być dobrym grafikiem. Grafik komputerowy niekoniecznie może być dobrym programistą. Nie możemy wymagać od naszych uczniów, aby byli dobrzy we wszystkim, chociażbyśmy pewnie chcieli, ale w każdej grupie osób znajdzie się ktoś, kto będzie spełniał idealnie różne specjalności. A tam, a w zasadzie tutaj, w tym konkursie były potrzebne umiejętności takie jak umiejętności designerskie, czyli projektanta, umiejętności menedżerskie, czyli lidera grupy, a także umiejętności typowego wykonawcy, który będzie wykonywał zadania, które kierownik, menadżer będzie mu zlecał. A takim kierownikiem i menadżerem zdecydowanie w tym konkursie był mm, nauczyciel, o którym nie możemy zapomnieć. Uświadomiłem sobie, iż nie każdy ma zdolności designerskie, nie każdy informatyk jest liderem, nie każdy lider będzie dobrym wykonawcą zadań i nie zawsze w zespole projektowym nie będzie iskrzyło. Nie zawsze wszystko będzie kolorowe i praca tak naprawdę nie będzie szła dobrym torem, bo tak, moi drodzy, wygląda życie. Bo dzisiaj, gdyby to życie było takie proste dla nas, że wszystko nam będzie wychodziło, to byłoby takie monotonne i słabe. Wyobraźmy sobie dzisiaj sytuację, gdy nie tutaj, słuchając mnie dzisiaj w odbiornikach radiowych czy też jakichś multimedialnych urządzeniach, spotykamy się nie w zaciszu domowym, w którym w tej chwili jesteście, czy w pracy, a na przykład w barze. Idziemy sobie pograć w bilard. I dzisiaj ten, kto pierwszy będzie rozbijał bile, ten wygrywa, bo jest najlepszy we wszystkim. Dzisiaj, jeżeli będziemy grali w darta, to ten, kto zacznie po raz pierwszy rzucać, to wygra, bo będzie dobry we wszystkim. Dzisiaj, kiedy będzie tam trzy czy cztery osoby i każda będzie dobra we wszystkim, to kto ma wygrać tę rozgrywkę? Jaka będzie frajda z tej porażki, z nietrafionej bili, czy z wrzucenia lotki poza tarczę? No właśnie, na szczęście to życie tak nie wygląda. Na szczęście to życie bardzo często pełne jest niepowodzeń i porażek, które nas trochę umacniają i które powodują, że ten sukces będzie smakował bardzo dobrze. A dbanie o relacje, rozmowa, wspólne spędzenie czasu, czy też odejście na moment od technologii, aby spędzić czas ze sobą, zamówić do sali pizzę, czy wejść do lokalnej restauracji, tylko po to, aby porozmawiać albo wypracować pewne rzeczy, pomaga w niesamowity sposób scalić zespół i pchnąć pracę do przodu. Konkurs był również doskonałą okazją do budowania więzi między uczniami i nauczycielami, ale także pomiędzy samymi uczniami. Pamiętajcie, że oni w grupie też musieli się dotrzeć. Przygotowania do konkursu wymagały wspólnego zaangażowania, współpracy i pracy zespołowej, co przyczyniło się tak naprawdę do zacieśnienia relacji i zrozumienia wzajemnych potrzeb. Uczniowie i nauczyciele pracowali ramię w ramię razem, aby osiągnąć wspólne cele, dzięki czemu wzajemne relacje stawały się też bardziej partnerskie i zrozumiałe. To pozwalało na lepszą komunikację i rozwijanie umiejętności miękkich. Wspólna praca nad konkursowymi zadaniami dawała uczniom możliwość zobaczenia nauczycieli w trochę innym świetle niż normalnie. Jako partnerów w nauce a nie jako źródło wiedzy i autorytet, tak jak zawsze. W efekcie uczniowie mogli odczuwać większe zaufanie do swoich nauczycieli i otwarcie wyrażać swoje potrzeby, obawy czy pomysły. Nauczyciele, obserwując zaangażowanie uczniów, mieli też możliwość poznać lepiej ich mocne i słabe strony, które w codziennym życiu czy w innych konkursach mogą również wykorzystać. I tak naprawdę te mocne i słabe strony za każdym razem pozwalają nam jako edukatorom dostosować metody nauczania i motywacji do swoich uczniów, tak abyśmy mogli wyzwolić z nich jeszcze więcej energii, emocji i umiejętności. I w mojej opinii my jako nauczyciele zapominamy, że my również dostosowujemy się i uczymy od uczniów. Bardzo, bardzo często to robiąc. W dzisiejszych czasach do naszych szkół wielokrotnie trafiają uczniowie, którzy w danym zakresie materiału są lepsi od nauczycieli. Cieszę się, że taki konkurs pozwolił uwypuklić ten aspekt uczenia się przez całe życie. Ja już gratulowałem, ale wypadałoby pogratulować raz jeszcze, więc przechodzimy do następnego etapu naszej podróży, jakim jest etap finałowy. Witamy w finale. Bardzo, ale to bardzo gratuluję zaangażowania. Niesamowicie gratuluję pomysłów, niesamowicie gratuluję wszystkim zespołom, które dotarły do finału. Bardzo dobrze wykonana praca. Czapki z głów, moi drodzy. Tak jak mocno gratuluję finalistom, tak równie mocno gratuluję również pozostałym uczestnikom tego konkursu, którzy nie zakwalifikowali się do etapu finałowego. Jest mi również niesamowicie miło przekazać dobrą nowinę. Konkurs dla Was się jeszcze nie skończył. Firma Ei System przygotowała niespodziankę w postaci pozostawienia sprzętu w formie drukarek i filamentów do rozdysponowania do końca tego roku szkolnego. Dodatkowo każdy zespół może liczyć na takie samo wsparcie mentoringowe jak poprzednio, aby projekty zrealizować do końca, aby dowieść ten cały projekt do tej mety i do tego finału. Każda praca zasługuje na wygraną, każda praca zasługuje na pokazanie jej światu, szczególnie wasza. Pamiętajcie o tym, więc z całą moją mocą tych internetowych i radiowych słów zachęcam Was do tego, drodzy uczniowie i drodzy nauczyciele, abyście swoje projekty zrealizowali i opublikowali. Naprawdę są tego warte. I dojeżdżając już do prawie ostatniej stacji, wypadałoby zrobić krótkie resumé. Powiem tylko jedno. Chcę więcej.
Chcę więcej takich konkursów. Chcę więcej technologii, nie tylko w szkołach podstawowych, ale w szkołach ponadpodstawowych. Taki konkurs i bycie w nim mentorem jest jak potężna dawka endorfin. Od czytania pomysłów na projekty, po pracy i rozmowy z uczestnikami zespołów, tymi młodymi ludźmi, którzy mają tak otwarte umysły, iż jestem pewien, że rozterki autora cytatu z naszej pierwszej części tego podcastu nie mają większego sensu, ponieważ na polskich uczniów, nauczycieli i na polską edukację zawsze, ale to zawsze można liczyć. A do tej mieszanki dodamy jeszcze wsparcie biznesu. Jawi nam się całkiem realna wizja przyszłości, takiej jasnej i świetlanej drogi do przyszłości. Bardzo dziękuję, że dzisiaj byliście ze mną i że wysłuchaliście tej drugiej części tego podcastu. Zapraszam na więcej, a to mówiłem ja, Łukasz Gierek.